Witaj w szóstym odcinku Resetu przy modelach. Dziś porozmawiamy o czymś, co każdy mężczyzna ma w zasięgu. O sile własnych rąk. Praca manualna, taka jak składanie modeli, to nie tylko hobby. To narzędzie do uspokojenia głowy i uwolnienia napięcia z ciała. Dlaczego dłonie są kluczem do spokoju? Nasze dłonie są połączone z układem nerwowym bardziej niż myślimy. Każdy ruch palców, każda precyzyjna czynność angażuje mózg i odciąga go od natłoku myśli. Praca manualna to forma resetu, uwalnia nas od ciągłego analizowania i przewidywania. Ręce jako uziemienie umysłu, gdy jesteś zestresowany. Głowa biegnie w 1000 stron. Ręce sprowadzają cię do tu i teraz. Karton, klej, precyzja. To fizyczny sposób, by zakotwiczyć się w chwili obecnej. Siła rąk równa się siła głowy. Regularne hobby manualne to jak codzienna gimnastyka dla psychiki. Uczy cierpliwości, skupienia i spokojnego rytmu pracy. To prosty sposób na odzyskanie równowagi, szczególnie dla mężczyzn, którzy nie zawsze potrafią mówić o emocjach. Pomyśl o momencie, kiedy delikatnie wycinasz drobny element nożykiem. Twoje dłonie są skupione, twoje oczy obserwują, a głowa się wycisza. To chwila, w której fizycznie działanie uwalnia cię od nadmiaru myśli. Właśnie dlatego praca manualna działa jak terapia. Nawet jeśli jej nie zauważasz. Rozluźnij dłonie. Ściśnij dłonie w pięść, policz do 5. Powoli otwórz, rozciągając palce na boki. Powtórz 3 razy. Raz, 2, 3. Poczuj, jak napięcie schodzi razem z oddechem. Takie ćwiczenie to wbrew pozorom lek dla umysłu. Wybierz jedną prostą czynność manualną: składanie modelu, ostrzenie ołówka, krojenie warzyw.
Rób ją powoli, zwracając uwagę na ruch dłoni i oddech. To jest twoja medytacja w działaniu. Zanurz się w to działanie. Poczuj, przyglądaj się. Nasiąkaj atmosferą. To pozwoli ci uciec od codzienności, od tego, co cię otacza i czasem nie akceptujesz może tego, ale możesz sobie samemu radzić z tym. Ćwiczenie model plus oddech. Gdy pracujesz nad modelem, przy każdym wdechu powiedz w myślach spokój. Przy wydechu odpuszczam. Nie musisz zmieniać pracy. Wystarczy zmienić jej rytm. Więc pomyśl sobie o tych dobrych chwilach w czasie pracy. To był szósty odcinek Resetu przy modelach. Pamiętaj, twoje dłonie są jak brama do spokoju. Kiedy pozwalasz im pracować w skupieniu, twoja głowa odzyskuje równowagę. Znajdź dziś choć 10 minut na manualną czynność. Poczujesz, jak napięcie odpływa. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.